Cześć, z tej strony Mateusz i dzisiaj jest ważny bardzo dzień dla mnie, ponieważ zostałem oficjalnie ambasadorem pierwszej marki związanej z fotografią analogową, a mianowicie Negative Supply. Długo czekałem z możliwością poinformowania Was o tym, bo długo czekałem, aż przyjdzie do mnie paczka z rzeczami od nich ze Stanów Zjednoczonych, ale w końcu do mnie dotarła. Już to wrzucałem zresztą niedawno na stories na swoim Instagramie, więc kto mnie tam śledzi, ten już o tym wie, że ta paczka przyszła. No, jest to super informacja, dlatego że Negative Supply to jest firma, która zajmuje się tworzeniem takich narzędzi do skanowania filmów przy użyciu aparatu cyfrowego. I to jest jedna z najlepszych dostępnych metod skanowania, jaka w ogóle istnieje. Najlepsze są oczywiście skanery bębnowe, ale to są mega drogie sprzęty, mega specjalistyczne. Dosyć też powolnie się z nimi pracuje, ale one rzeczywiście dają taką najlepszą, najlepszą jakość, jak chodzi o cyfrowe skany filmów fotograficznych. A skanowanie aparatem cyfrowym to jest taka stosunkowo nowa opcja, która wraz z rozwojem fotografii cyfrowej się pojawiła, wraz z udoskonalaniem się sprzętów cyfrowych. Ludzie wpadli na pomysł, żeby aparatu użyć zamiast skanera. No i okazuje się, że to jest tak naprawdę zaraz za skanerem bębnowym najlepsza opcja oferująca super jakość, a zaleta jej druga jest taka, że jest to bardzo, bardzo szybkie rozwiązanie. Jest kilka wad, na przykład związana z utrzymaniem czystości i, i, i brakiem pyłków, tym, że nie mamy dostępu na przykład do takich narzędzi, które oferują skanery mm, związanych z automatycznym usuwaniem pyłków z powierzchni filmu, więc z tym trzeba sobie radzić, zachowując maksymalną czystość, używając płynów antystatycznych, rękawiczek i wszystkich tam innych cudów. Ale to dopiero się będę tego wszystkiego uczył i będę Wam na bieżąco dawał znać, jak mi z tym idzie. Chciałbym jak najszybciej przygotować kompletny tutorial o tym, jak w ogóle w domu skanować filmy tą techniką, która jest świetna i bardzo ją mocno polecam, <laughs> mimo że nigdy jeszcze tego nie robiłem, ale widziałem efekty, które osiągają ludzie, którzy skanują filmy właśnie w ten sposób. Mega mi się to podoba i chciałem się tego nauczyć. Więc odezwałem się do najlepszej firmy, która robi tego typu narzędzia, do Negative Supply. Okazało się, że są mega otwarci na współpracę ze mną i zgodzili się wysłać mi taką pulę narzędzi, które Właśnie razem z Wami będę otwierał i Wam pokazywał, co tutaj jest i do czego to służy i co jest ważne, co jest konieczne, co niekoniecznie jest potrzebne, co można zastąpić mm, jakimiś domowymi patentami. No bo nie ukrywam, że jak ktoś z Was już w tej chwili wchodzi na stronę Negative Supply, żeby sprawdzić, co to jest i ile to kosztuje, no to nie są to najtańsze rzeczy. Jak się to porówna z jakimiś płaskimi skanerami Epsona, to nawet może się wydawać, że jest to horrendalnie drogie. Tylko warto pamiętać o tym, że porównujemy sprzęt, który daje nam jakość taką prawie że porównywalną do skanera kosztującego tyle, co mieszkanie niewielkie w Krakowie lub w Warszawie. Także w sumie jak na tą jakość, to te ceny wcale nie są aż tak wygórowane, jak mogłoby się potencjalnie wydawać. Um, oczywiście jest też tak, że kluczowe jest to, jakiego aparatu użyjemy, jakiej optyki użyjemy i to tak naprawdę nam generuje połowę sukcesu. Czy to jest nowoczesny aparat z dobrą matrycą o do, dużej rozdzielczości, czy to jest porządny obiektyw makro z odpowiednią ostrością aż do brzegów kadru, czy potrafimy poprawnie to zrobić. Ale Negative Supply nie robi oczywiście aparatów ani obiektywów. Robię inne narzędzia, które mają nam w tym pomóc, żeby ta jakość pracy była jeszcze wyższa i jej komfort jeszcze większy. Także lecimy po kolei. Ja trzy dni czekałem z otworzeniem tego kartonu, bo nie miałem możliwości, żeby wcześniej zrobić z wami tego live'a, więc szczerze powiedziawszy wiem oczywiście, co tu jest, ale jeszcze tego konkretnie nie obadałem. Ok. To jest pierwszy kawałek y, takiego standu, który jest podstawą całego setupu. Gdzieś powinna być taka stopa, do której to się przykręca. Tutaj powinien być zamontowany aparat skierowany pionowo w dół na uchwyt trzymający film, który będziemy skanować. Czyli tutaj możemy to odkręcać pewnie i sobie regulować wysokość, żeby w zależności od tego, jakiego używamy obiektywu i jaki format filmu skanujemy, żeby móc dostosować odpowiednią wysokość, na jakiej się znajduje aparat. To to jest taka rzecz, którą można teoretycznie zastąpić statywem, który daje możliwość pochylenia głowicy o dziewięćdziesiąt stopni. Są takie łamane na przykład z Manfrotto, ale to jest mniejsze, bardziej wygodne i może ta stopa też jeszcze oferuje jakieś dodatkowe feature'y, ale widzę, że ona jest na samym dnie, więc do niej wrócimy potem. Co jest najważniejsze? Najważniejsze są uchwyty na film. I jakbym miał sobie organizować taki zestaw sprzętu do skanowania, to to jest rzecz, od której bym zaczął, bo jak mówię, chwytak na aparat można zrobić ze statywu, podświetlarkę można zrobić z iPada, wszystkie jakieś tam buzery, bajery można sobie ogarnąć domowymi sposobami, natomiast jednej rzeczy za bardzo się nie da ogarnąć domowym sposobem i tą rzeczą jest właśnie y, ramka trzymająca film.
To jest na film sto dwadzieścia, czyli pod średni format. Powinna też być na mały obrazek, ale to zaraz sprawdzimy. No i działa to bardzo prosto, to znaczy wsuwamy film jedną stroną, on tutaj zostaje podświetlony przez podświetlarkę i wychodzi drugą stroną, ale widzę, że tutaj są też jakieś takie elementy, które mają pomóc zachować czystość tego filmu, w sensie przesuwając go jednocześnie go wycieramy taką bardzo miękką tutaj, nie wiem czy to widać, jest tutaj taki jak aksamit trochę to wygląda, taki czyszczący element z obu stron. W ogóle to widzę, że to jest częściowo drukowane na drukarce trzy D, bo widać takie ślady jak z drukarki trzy D na tym. Ale jest to w ogóle bardzo estetyczne i solidnie wygląda. Mm, fajnie. No to, to jest, to jest to, co jest ważne, bo dlaczego to jest ważne? Dlatego, że nasz film musi być idealnie płasko rozłożony. Żeby te skany były ostre, tak jak mamy, nie wiem, płaski skaner, w którym mamy też takie ramki trzymające film. Mi się zdarzało, że jak na przykład sam wywoływałem i nie do końca w dobrej wilgotności film się suszył, to zdarzały mi się takie sytuacje, że on kończył nie idealnie na płasko, tylko był taki lekko wypukły. I to o ile przy skanerze może nie mieć aż takiego znaczenia, to przy skanowaniu aparatem ma znaczenie, że on musi być idealnie płasko, równomiernie podświetlony i, i wtedy te skany będą ostre na całej powierzchni, a jak ten film gdzieś tam nam zacznie falować, to, to może być ciężko. I też bardzo ważne jest to, że ta ramka nam podnosi błonę odpowiednio wysoko względem źródła światła. Jakbyśmy to na przykład, ja kiedyś robiłem taki test ym, prymitywny właśnie z użyciem iPada, no to jak nieodpowiednio wysoko podniesiemy w ramce film nad źródło światła, to wtedy możemy po prostu złapać w obszar ostrości jakieś elementy na tym źródle światła. W przypadku iPada mi po prostu wychodziły piksele na skanach. Piksele z ekranu, więc jeszcze jak używamy obiektywu makro, to w ogóle jest masakra i bardzo łatwo jest tam jakieś elementy z tego źródła złapać, więc to też jest bardzo ważne, no ale podniesienie odpowiednio wysoko powoduje, że, że tego problemu nie ma, prawda? Więc, więc to jest taki kluczowy element i od niego bym zaczynał, gdybym w ogóle myślał o kompletowaniu zestawu do skanowania aparatem cyfrowym. Co to jest dalej? Hmm, to jest do trzydziestu pięciu milimetrów, taki sam uchwyt, znaczy ramka. Jakiś hood adapter, to jeszcze nie wiem, co to jest. Okay. A, o ile wiem, to w przypadku właśnie tej firmy jest też tak, że oni mają jakieś takie nakładki, które pozwalają skanować razem z perforacją. Jeżeli by ktoś miał ochotę sobie robić skany takie, gdzie będzie widać u góry i na dole fragment perforacji i jakichś tam napisów typu Kodak Portra czterysta, to, to tutaj jest taka opcja i przypuszczam, że te dodatkowo dołączone ramki to właśnie do tego chyba służą, żeby można było właśnie w różnej opcji skanować yy, mały obrazek.
O, i widzę też, że są różne formaty. Jest klasycznie, jest panoramicznie, więc to pewnie się gdzieś tam wsadza. Będę to badał potem, albo zbadam to od razu. Tutaj się wsuwa i wtedy się maskuje. To fajne bardzo. Nie wiem tylko, jak się z tymi perforacjami skanuje, ale to przeczytam pewnie w jakiejś instrukcji i się wtedy dowiem. To chyba będzie do półklatkowych aparatów, a to będzie do małego obrazka. Tak myślę. Też drukowany w trzy D. I też wygląda solidnie i też jest bardzo fajny. Lećmy dalej. Tu jest jeszcze jakiś adapter, ale to potem będę się, potem się będę doktoryzował w kwestii dodatkowych adapterów. Mamy Basic Light Source Adapter. To jest też ważna rzecz, bo jak mamy to źródło światła od nich, to trzeba połączyć je z ramką. I to jest bardzo fajne, że u nich te wszystkie elementy są takie modułowe, że się łączą ze sobą. I to jest ramka, która służy do połączenia źródła światła właśnie z y, trzymakiem filmu. Nie wiem jak. Jakoś tak. Pewnie. Też się będę musiał tego nauczyć, dowiedzieć, jak to robić, ale jest taki trzymak. O, to jest mega ważna rzecz. W momencie, kiedy robimy skany aparatem, to super ważne jest pozbycie się bocznego światła. Tak jak mamy osłonę przeciwsłoneczną na obiektywie, tylko że w tym przypadku to jest taka tuba, która w całości nam jakby odseparowuje całe boczne światło, tak żebyśmy tylko to, co podświetlarka puszcza na błonę, żeby tylko to światło nam wpadało do obiektywu, żeby nie było utraty kontrastu, utraty nasycenia, żadnych blików świetlnych, jeżeli coś by miało wpaść bokiem, więc to służy właśnie do, do tego celu i jest tak wyprofilowany, że nam maskuje idealnie ten prostokątny obszar, który ma być zamaskowany, więc to jest super fajne. Aczkolwiek to akurat jest rzecz, którą pewnie można zrobić w domu z czegokolwiek. Tylko ważne, żeby to było czarne, bo czarny kolor jednak nie lubi się ze światłem i to jest super istotne, żeby, żeby to światło maksymalnie wygaszać, a nie odbijać je, więc jakieś tam na przykład białe osłony to może nie być najlepszy pomysł. No to jest też bardzo ważna rzecz. To jest to, co wcześniej było moim iPadem, jak robiłem prymitywną próbę, czyli light source, czyli ta podświetlarka, o której cały czas mówię. To jest to źródło światła. I to właśnie mogłoby się wydawać, że nie jest takie ważne, bo właśnie użyjmy sobie tabletu, użyjmy sobie jakiejś LEDowej lampki wideo, lampy światła ciągłego, ale mm, tutaj bardzo ważne jest, jeżeli ktoś z Was się interesuje mm, nie tylko fotografią analogową, ale fotografią i wideo szerzej, to pewnie słyszał o czymś takim jak wskaźnik C R I, czyli to, jak, w jakim stopniu źródło światła sztucznego odpowiada jakościowo światłu słonecznemu.
I tutaj mamy bardzo wysoki ten wskaźnik, to jest chyba siedem, dziewięćdziesiąt siedem plus, jak się nie mylę. Tak, dziewięćdziesiąt siedem C R I, to jest, to jest bardzo dużo. Takie powyżej dziewięćdziesięciu pięciu to już się uznaje, że są zaawansowane. Natomiast tanie chińskie L E D y nie mają tak dobrego światła i to nie chodzi o siłę tego światła, nie chodzi o temperaturę tego światła, tylko o to, jak dobrze ono odzwierciedla subtelności związane z kolorami. Na przykład jak mamy lampy filmowe, które mają wysoki ten wskaźnik, to lepiej będzie, bardziej adekwatnie będą one wydobywały kolory skóry chociażby u aktorów, a w tym przypadku kolory na filmie, a to jest dla nas bardzo istotne, no bo po to robimy zdjęcia na filmie, żeby te kolorki się zgadzały i po to jest właśnie ta podświetlarka z tak dobrej jakości diodami, bo przypuszczam, że to będzie L E D mimo wszystko, choć nie wiem tego, ale pewnie tak. No i jest dyfuzor, czyli to, co nam zmiękcza, to, co powoduje, że tak jak w przypadku iPada wyświetlały mi się piksele, no to tutaj się nie będą wyświetlały, bo jest taka mleczna powierzchnia, która powoduje, że to światło jest jednolite i tam nic złego się nie powinno dziać, jak chodzi o wpływ samego źródła światła na skany. No i zasilacz z mnóstwem końcówek, żeby się na całym świecie dało tego używać. Tyle. Coś jeszcze tu jest, to już nie wiem, co to jest. Jeszcze jakiś chód do skanu. Aha, to pewnie to jest do średnioformatowych filmów. Mhm. Taki, taka większa mas- maska na obiektyw do tej większej ramki. Czyli to się tak pewnie... Nie wiem, jak to się łączy. Nie wiem, jak to się łączy. Tak się to łączy. Yy, to samo co wcześniej, w tym przypadku tylko większe do większego filmu, więc musi być większe. I została jedna rzecz, tu są jeszcze jakieś, chyba jakieś śrubki, co mają pomóc mi skręcić to wszystko razem. Tak, to są tylko śrubki pewnie do przykręcenia stopy uchwytu na kamerę do, do samego uchwytu. Okej. Stopa jest po prostu metalową, ciężką i solidną stopą. Tutaj będę musiał wsadzić ten element, przykręcić go i to będzie podstawa całego setupu do skanowania. Na tym ląduje źródło światła. Ja jestem ciekaw, czy to się da jakoś tak ustawić, żeby to się nie ruszało. Są jakieś gumowe nóżki na dole, które powodują, że to w miarę stabilnie się trzyma, ale nie da się tego przymocować na sztywno, ale dobrze się to trzyma. W sensie te nóżki są bardzo tak aż zaskakująco hamują poślizg. Hmm. I rozumiem, że na to idzie Że na to idzie ramka, na to idzie... O. No, trzeba się tego nauczyć chyba. O, w tą stronę. Dobra, tutaj są takie nacięcia, które powodują, że to wszystko się spina w całość dosyć gładko i sprawnie to działa. Yy, fajnie. Trochę się czuję niezręcznie, bo pierwszy raz to trzymam w rękach, nie mam pojęcia, jak z tego korzystać, ale moje takie pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Solidnie to wygląda. Jest to trochę jakby czuć, że to jest mała firma. Yy, widać, że tutaj są bardzo dużo elementów, to są po prostu wydruki z drukarki trzy D, ale bardzo starannie zrobione i nie wiem, czy to jest wada. Znaczy taki pierwszy odbiór jest taki, że człowiek nie jest przyzwyczajony, że jak coś kupuje, to, to będzie drukowane w trzy D, ale ładnie to jest wykończone i spoko. Mam, mam bardzo dobre pierwsze wrażenie. I to jest chyba wszystko, co jest w tym pudle, czyli to jest koniec pierwszego unboxingu na moim kanale. Nie wiedziałem, że będę robił kiedykolwiek unboxing na tym kanale, bo nie myślałem, że będę miał cokolwiek nowego na tym kanale. W sensie aparaty analogowe raczej są czymś, co unboxing nie ma większego <laughs> sensu. No. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące skanowania, o którym jeszcze dużo nie wiem, ale znaczy wiem w teorii, ale niewiele w praktyce, to możecie pisać teraz w komentarzach i spróbuję odpowiedzieć, albo jeżeli macie pytania na temat samego Negative Supply, to, to, to też się postaram na te pytania odpowiedzieć. A na ten moment chciałbym jeszcze powiedzieć dwie rzeczy. Jedna rzecz to są plany związane właśnie z wykorzystywaniem tego. Chciałbym, żeby to było moje teraz podstawowe narzędzie do digitalizacji, do skanowania filmów, bo mam troszeczkę dosyć tego, co dostaję z labów, do których wysyłam, a płaski skaner Epsona, który mam w domu, przestał mnie już dawno temu satysfakcjonować, jak chodzi o jakość mało obrazkowych skanów, więc liczę, że to mi poprawi bardzo jakość i chciałbym, żeby na tym kanale zdjęcia, które będziecie oglądać za jakiś czas, jak się nauczę obsługi tego sprzętu, były wszystkie robione właśnie tą techniką. A druga informacja jest taka, że jak wspomniałem, to są tylko takie peryferyjne narzędzia, które nam ułatwiają pracę i ją usprawniają. Natomiast są oczywiście potrzebne jeszcze inne narzędzia. Wspomniałem o aparacie i obiektywie. Obiektyw to jest w ogóle coś, co jeszcze muszę kupić, bo nie mam obiektywu makro pod Fuji. Nie wiem za bardzo, jaką opcję wybrać, bo jest ich kilka. To znaczy można użyć pierścieni makro, co jest najtańsze, ale nieoptymalne. Można użyć też obiektywu makro, ale tutaj są obiektywy oryginalne Fuji, ale są też obiektywy firm trzecich, które się wydają mega atrakcyjną opcją i muszę zgłębić bardzo dokładnie, który, który z nich wybrać. No i można kupić jakiś stary obiektyw makro i to też jest fajna opcja, bo na przejściówce wtedy można sobie podpiąć jakiegoś starego Nikona makro albo Canona, albo cokolwiek innego i zaoszczędzić w ten sposób na, na takim setupie. W ogóle to jest super opcja dla ludzi, którzy mają aparat cyfrowy, no bo tak naprawdę to jest największą, największym kosztem i największą inwestycją, żeby zacząć skanować aparatem, to jest sam aparat i obiektyw. Te wszystkie rzeczy są super pomocne, ale nie są niezbędne. Może poza, poza uchwytem... A, to się otwiera. To jest na magnesikach chyba. Tak, to jest na magnesikach. No to sprytne to jest. Yy, to, to, to jest bardzo ważne. I źródło światła fajnie, żeby było dobre, no bo im jest lepsze, tym lepsze będą te skany. Yy, natomiast no, najważniejszy jest obiektyw i aparat, więc, więc to też jest ta najdroższa część inwestycji. Także dla mnie to jest super opcja, bo ja i tak pracuję z fotografią cyfrową, i tak pracuję z wideo, więc najważniejszą rzecz już i tak miałem. Także jedynie mi brakowało odpowiedniego obiektywu i wszystkich tych akcesoriów, które Negative Supply było tak miłe, że mi udostępniło. Natomiast nawet jeżeli ktoś w ogóle nie ma sprzętu fotograficznego cyfrowego, no to pozostaje taki dylemat, czy lepiej mimo wszystko kupić lepszy skaner, jakiś Plustek na przykład pod mały obrazek, albo jakiegoś flagowego Epsona, albo w ogóle pójść w jakiś stary skaner typu Kodak Pakon, znaleźć jakiś stary komputer, który będzie w stanie sterownikowo obsłużyć tak stary skaner. Jest to jakaś opcja, ale finansowo tak naprawdę nie wiem, czy to mm, będzie na etapie takiego Pakona jakoś się bardzo różniło, bo to też już są bardzo drogie sprzęty, których jest mało i są awaryjne. Tutaj zaletą jest to, że po pierwsze i tak mamy aparat cyfrowy, z którego możemy korzystać nie tylko do skanowania. Zaletą jest to, że ten sprzęt jest future proof, w sensie jeżeli zmienimy aparat, to to nam zostaje w dalszym ciągu, nie? A jak w skanerze coś się zepsuje, no to już jest kaplica. Super jest ta modułowość, że tutaj ja na przykład nie mam ramki pod cztery na pięć, bo nie robię zdjęć wielkim formatem, ale też Negative Supply robi takie ramki, więc nie mamy ograniczeń, jak chodzi o formaty, nie mamy ograniczeń, jak chodzi o czarno-białe, kolor, slajdy i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo bezpieczne rozwiązanie przez, przez tą modułowość, więc wydaje mi się, że to jest spoko opcja. Jestem mega ciekaw i będę przez najbliższe tygodnie się uczył tego i sprawdzał, co z tym się da zrobić i dzielił się z wami efektami. Yy, nie wiem, czy są jakieś pytania. Widzę, że chyba nie ma za bardzo pytań. Jest tu ktoś ze mną? Ostatnio na live'ie był wysyp pytań. Chciałem mówić o zdjęciach, a odpowiadałem na y, pytania, bo się zrobiło Q and A.
Teraz widzę, że pytań nie ma. Więc co, to tyle w takim razie. Chciałem się tylko z Wami podzielić tym newsem, bo strasznie się nim jaram i bardzo się cieszę, że będę mógł się pobawić tym sprzętem i nauczyć skanowania aparatem cyfrowym. Będę oczywiście używał Fuji albo X T cztery, albo X E cztery, czyli ten sam procesor i ta sama matryca, także w sumie wychodzi na, na jedno i to samo. Razem z Negative Supply i w konsultacji z nimi postaram się mm, przygotować materiał, w którym Was nauczę, mm, jak robić najlepsze jakościowo skany w tej technice. No i spodziewajcie się takiego materiału jakoś za dwa miesiące, trzy miesiące, tak myślę. Dzięki za dziś i do zobaczenia.